Siemano, tu MK Elastico, a to pierwszy odcinek serii Minecraft-Legend of Notch, w której to będziemy grać na modzie właśnie Legend of Notch, który nam wiele różnych mobów, dungeonów i rzeczy dodaje. Tu jak widzicie na samym początku mogę sobie wybrać, czy jestem asasynem, magiem, orkiem czy wojownikiem. O, tu już kradniem. Tu dodaję sobie no, skille. No i chyba to... Dobra. Jak widzicie, dodaje nam tu także o taką wioskę. O, jaki parkour. <laughs> NPC nowe. O, jakiś to balkonik. No i questy nowe, które są zadane przez króla, nam dodaje. Dobra. Chodźmy do króla. Tylko najpierw go znajdźmy. O, Mudzin był. Mudzin, Mudzin. O, a tu są skrzynie. O, boję się. Te skrzynie są chyba puste. Tu będzie. Tu będzie. Tak jest, król. Widzicie go? A, zapomniałem sobie modów grać. Ale <laughs> znaczy, najważniejszy wgrałem. No, cześć, cześć, welcome, no, welcome, welcome. Fajnie. No, fajnie. Jeżeli nie znacie angielskiego tak jak ja, choć ja już wiem, o co chodzi, to powiedział, żebyśmy tam rozwalili trochę potworków, żebyśmy doszli do trzeciego levelu i że potworki się spawnują w nocy. Ależ to było ciekawe. O, co to za dźwięki? A, wy nie słyszeliście, bo mam słuchawki. Dobra. A i mam te... Tutaj są... O właśnie, jak widzicie w lewym górnym rogu ten level. I muszę do niego dobić, żebym mógł jakąś broń używać. Nie, czekajcie. Który to był klawisz? O, właśnie chyba ten. No i widzicie na przykład, o, co możemy okradać i od którego levelu co jest. Tu tak, tak, tak. O, co możemy rozwalać. Dobra. I chyba od bodajże 5. levelu możemy mieć kamienny miecz dopiero, więc <laughs> wymagania.
O, widzicie? Tu jest taki mały. Jakoś mi się go nie chce. Yeah! Czas zaatakować. Zwaliłem. Jak widzicie, chyba ciekawie się seria zapowiada. Fajny mod. Dobra. Albo nie, to będzie taki publiczny crafting table. Pokopmy trochę kobla. O, nawet tu. Chyba że się obrażą. Ale chyba się nie obrażą. O, węgiel. Węgiel, węgiel. Potrzebny. Dobrze. Dobra. O, jest węgiel. I exp. <laughs> Uuu, dużo węgla. Uuu, jeszcze więcej. I koniec. Dobra. Chodźmy. Uuu, ale fajnie to wygląda. A tu jest król. O, żelazo. To postawmy sobie. Dobra. A, starczy mi. Dobrze, mamy. Jest, akurat starczy. No, co jest? Coś, myszka. Mi tu. Ło, co ja robię? Ej, widzicie, już się pomyliłem. O. Dobra. Jest, wskoczył mi level, bo mogę niszczyć żelazo. Czekajcie, na przykład. I zobaczmy. To. Od trzeciego można. No, jak widzicie właśnie. A, już się nie połapałem się w tym. Chodźmy. Dobra. O, fajnie, dużo żelaza.
Jakieś zwierzątko. To zobaczymy, czy mi exp leci. Znaczy nawet nie exp, tylko właśnie. No, exp. Level. Czemu nie ma nic? Owca. No nie wiem, no coś. No ja. Myślałem, że coś tam było. Tu też nic. No co jest? O, tam jest wieża. Tam nie możemy iść, bo nas zabiją. Dobra. O, ło, ale fajne. O, krówka. Chodźmy i zobaczymy, czy exp wchodzi. Jak ją zabijemy, to skończymy odcinek. To skończymy odcinek. O! O, dużo krów. A, gdzie jesteś? No ile razy muszę cię walnąć? A, leci. O, 7, ale urwał. No co jest? Co jest? Co jest? Dobra. Dobra, leci, więc to by chyba było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, to jest fajny mod, więc siema, pa i cześć!